Hej kochani, witam się z wami bardzo cieplutko w kolejnym filmie. Dzisiaj postanowiłam nagrać dla was takiego daily vloga. Jest niedziela, piękna pogoda, słoneczko świeci, mi pokazywało na balkonie w słońcu 27 stopni. A ja wam wcześniej wspominałam, że ja to działam na baterie słoneczne i z samego rana zrobiłam sobie taki beauty day, zrobiłam jakieś maseczki, wiecie, woski i te inne sprawy, peelingi. No a teraz czas pójść na spacerek, zabiorę Was tutaj ze sobą. Obiad sobie już przygotowałam, zaraz Wam pokażę co, ale zanim to też zakupy takie, można powiedzieć, kosmetyczne i do domu z DM-u, taki mały tutaj mini haul, bo tutaj właśnie wszystko sobie już wypakowałam na stół, więc Wam pokażę. No, a potem zabieram Was ze sobą na spacerek. Tutaj są moje zakupy, zbyt wiele nie kupiłam, ale dużo zapłaciłam, <laughs> jak to zwykle bywa. Mam mały proszek, Perwoll, dwa żwirki dla kota, tutaj jeszcze te takie tabletki z DM-u, to jest coś w stylu Calgonu. Tutaj te chusteczki do okularów, ale ja je potrzebuję właśnie do czyszczenia telefonu czy tam komputera. Maseczka hialuronowa w płachcie, takie najbardziej lubię. Tutaj mam jakieś trzy batoniki proteinowe, to wiecie, takie w razie co, żebym ze sobą mogła gdzieś tam zabrać. Płyn do płukania, tutaj ten taki płyn na bakterie, grzyby, wirusy, też do prania. Jak dodaję, mam wrażenie, że potem ładniej pranie pachnie. I tutaj jeszcze jeden do płukania. Nie wiem, jeszcze go nie testowałam, ale szukam jakiegoś odpowiednika tego super płynu, który Wam kiedyś pokazywałam z Biedronki, tego takiego małego. On był mega, nawet Sandra mówiła, że ciuchy ładnie pachniały, bo te, co miałam na koncert Dodo od niej pożyczone, no to uprałam i jej oddałam. Mówiła, się mnie pytała, co ja użyłam, że tak ładnie pachniały. A propos tutaj zapachu, no to jeszcze mam Airwick lawendowy i ja sobie go postawię w sypialni. Alverde, tu mam trzy produkty z Alverde. Ostatnio od Sandry pożyczyłam podkład i on był mega, taki fajny, kryjący. I to są też naturalne kosmetyki, więc wzięłam sobie podkład. O, taki, powiem Wam, że on jest mega dobrze kryjący. Ma taką też fajną szpatułkę. To jest lepsze, bo wiecie, z pompką to czasami zostanie Wam tyle na dole i nie da się tego dalej wykorzystać. A tutaj jest taka szpatułka, więc fajnie to będzie można do końca zużyć. Tutaj mam jeszcze serum nawilżające z hialuronem i tutaj jeszcze puder Taki prasowany, trochę w środku jest brudny, bo właśnie dzisiaj go użyłam. I, znaczy no, w sensie nie brudny, tylko mokry, bo wklepywałam go na mokro beauty blenderem. Tutaj wzięłam sobie jeszcze nową szczotkę do włosów, też jakaś z hialuronem i kreatyną. Nie wiem, co to oznacza, czy ona ma to w sobie, czy jak to tam działa. Później sobie poczytam. O, no zobaczymy. Tutaj jeszcze przysmaki dla kota, jak widzicie już otwarte, no bo oczywiście trzeba było kotusiowi dać. O, i tutaj wzięłam sobie taki nowy pojemnik na pędzle, on będzie ładnie się prezentował na mojej toaletce, bo jak na razie stoją one w kubkach, a myślę, że w takim pojemniku będzie to ładniej wyglądało. Wczoraj właśnie toaletkę też sprzątałam, więc no, zaraz sobie też to podmienię. Dezodorant Adidas Control i tutaj jeszcze Rexona różowa. Wzięłam jeszcze z got2be suchy szampon Extra Volume. Nie wiem, zobaczymy, bo te moje włosy to ostatnio takie oklapłe. No i tutaj jeszcze dwa takie witaminowe drinki. One są bez cukru i w ogóle takie, wiecie, bez kalorii. Ale mają w sobie za to dużo witamin. Z tego, co tu widzicie. I tu jest smak pomarańcza mango, a ten jest cytryna i limonka. Więc tak się przedstawiają moje zakupy kosmetyczne i do domu z DM-u. Dajcie znać, czy też chodzicie do DM-u, bo chyba w Polsce już gdzie niegdzie otworzyli. No i czy coś z tych tutaj rzeczy już testowaliście. Ja teraz to chowam i pokażę Wam, co dzisiaj będzie na obiadek. Co do obiadu, to on pewnie będzie na 2 dni, bo korzystając, wiecie, z okazji, że dzisiaj jest niedziela i mam wolne, no to ugotowałam gulasz. No bo wiecie, w tygodniu to tak na szybko muszę gotować, a dzisiaj mogłam sobie go tak, wiecie, na wolnym ogniu perkolić, więc jest gulasz. Tutaj mam już też przygotowane kotlety mielone, oczywiście bez bułki tartej, no bo keto. I tutaj jeszcze mizeria z koperkiem, więc tak się przedstawia mój dzisiejszy obiad. A wy dajcie znać w komentarzu, co tam dzisiaj u Was na niedzielny obiadek. Jak zwykle schabowy lub rosół, jak to w Polsce bywa, czy może jednak coś innego. Chętnie tutaj poczytam Wasze komentarze, bo ja lubię gotować, ale największy problem mam z wymyślaniem, co by tutaj zrobić, więc będzie miło, jeśli napiszecie, co tam dzisiaj dobrego u Was na obiadek niedzielny. No dobra, ja to tutaj sobie zostawiam, tylko mizerię może schowam do lodówki. No i zabieram Was ze sobą na niedzielny spacerek, zwiedzanie tutaj mojego miasta. O, i tutaj jest ten dyfuzorek. Zaaplikowałam sobie właśnie ten zapach. No i tu jest relaksująca lawenda. Tak on wygląda. Wczoraj w ogóle jak sprzątałam, chciałam go wyrzucić, bo nigdzie nie mogłam dostać tych, w sensie w Kauflandzie nie było tych olejków, no ale w DM-ie znalazłam, więc dostał on drugą szansę. I idę, zaniosę sobie go do sypialni. Też tutaj zrobiłam porządek w moich perfumach. O, i tutaj te kwiatki też trochę ogarnęłam, więc no, tutaj on będzie sobie stał i ładny zapach dawał. Muszę już te niektóre perfumy podokańczać, bo one tutaj dosyć długo stoją i tylko zajmują miejsce, więc tak to wygląda. Zaraz chciałabym Wam pokazać, bo on jak się włącza, to takie niebieskie światełko się tutaj zapala i się ten zapach ulatnia, ale jak na razie nie chcę. Ale włożyłam też baterie, które już były używane, więc może one są słabe. No dobra, jak dam radę, to pokażę Wam później. O, teraz działa. Leci tutaj para. Jednak trzeba było wymienić baterie na całkiem nowe, bo te z odzysku były za słabe, żeby tutaj podgrzeć tą parę. No i fajnie. Dobra, idziemy na spacerek. Już wchodzimy do lasu, a tutaj na końcu jest Urząd Stanu Cywilnego i tam są te altanki. Teraz tak nie widać, bo jest zima, ale latem są tak ładnie kolorowo obrośnięte tymi różami. Można tutaj właśnie na dworzu wziąć sobie ślub. A my idziemy dalej do lasu. Nagrywam. Zobaczcie, jak jest pięknie w lesie. Słoneczko świeci. O, teraz.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this Really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Zorro.
One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening?
Ej, a pamiętasz to drzewo, co tak się gdzieś stawało i ta woda siekała?
I can't believe it's true.
To było gdzieś tu, nie?
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Coś Czas wracać do domu, bo robi się już ciemno. No i trochę zimno. Chyba dzisiaj w nocy będzie przymrozek. Zapomniałam, że... Znaczy, nie pokazywałam wam, ale w Polsce kupiłam chyba w Kropie tego takiego misia. On jest bardzo cieplutki. I w sumie tutaj od góry nie marznę, ale czuję, że w uda mi jest zimno. No, taki porządny dzisiaj spacerek. Obrócę kamerę i wam pokażę, ile tego, jaka tutaj jest dróżka, bo teraz sobie idziemy wzdłuż torów. Nie lubię nagrywać tą przednią kamerą, bo wydaje się, że mam taki ogromny łeb. Dzisiaj niedziela, to rzadziej jeżdżą Straßenbahny, no tramwaje, bo tak to normalnie co 10 minut. A w niedzielę chyba co 15, z tego co mi się wydaje. No, ale jeszcze żadnego nie ma. Tam był przystanek. W sumie go... O, tam widać się świeci, ale nie spojrzałam, za ile minut tramwaj. Ale jak tam w środku lasu szłam, to słyszałam, że jechał. No i też słychać w tle samoloty, no bo tutaj obok jest lotnisko we Frankfurcie. O, i jedzie tramwaj. 17. No i mieliście okazję zobaczyć tramwaj, którym kiedyś bardzo często jeździłam do Frankfurtu. Jak jeszcze tam pracowałam. Teraz na szczęście nie muszę. W sensie jeździć do Frankfurtu. No tramwajem też nie, no bo teraz już jeżdżę samochodem wszędzie. Także tak to wygląda. No i dobra, ja się tutaj już rozłączam, bo muszę przyspieszyć kroku, żebym nie zamarzła, a i tak już jestem trochę zasapana. Także pędzę do domu na obiadek.